Cały na nie, a życie goni jak chce. Spójrz na nich, tu wszystko ma sens. Gdy zobaczysz do końca ten film, zasubskrybujesz i polubisz. To jak będziesz miał kanał, to zasubskrybujemy cię też. Więcej, jeśli się da, łapka czy więcej każdego dnia. Subskrypcji więcej każdego dnia. Uuu.
3M1 lat. Co tam było? Zdałaś prawo jazdy?
Nie, wiesz? Prowadziłam auto, nie zdałam.
<laughs> A ty, Glazek?
Mamo.
A ty, Glazek? A ty, Glazek, może poszedłbyś się umyć?
No właśnie.
A ja ci dam twoje kieszonkowe.
Tak, kieszonkowe.
Dam wam obu, więc poczekajcie.
Do widzenia, ja mam już dom, pracę.
Kieszonkowe.
Nie, będziesz jeszcze przez jakiś czas mieszkać w naszym domu.
Stój, Kornel! Kotlet, stój!
Co on mi robi? O kurde, dzięki. Ale ja jestem od ciebie bogatsza.
Czemu?
Nie jesteś najbogatsza.
Bo modra jestem. Ile masz pieniędzy?
Mało.
A ja mam 1800.
Trudno, zostajesz w naszym domu, dopóki nie wyremontujesz naszego domu, bo jesteśmy biedni i ty masz żyć w naszej biedocie do końca życia. A ty, Kotlet, też coś powiedz siostrze.
Lubię placki.
Może dasz mi coś, żebym lubiła może coś w domu. Co ty na to?
Nie, dziękuję.
Dobra, ja stąd spadam.
Nie.
Biorę swoje auto i jadę.
No weź.
Czyli ja jestem najbogatszy w naszej biednej rodzinie, bo ja mam 2000, 3000.
A ja idę sobie do pracy.
Jestem najbogatszy, jestem najbogatszy, mam 3000.
Dobra, ja mam już dosyć. Słuchajcie. Cicho, Kotlet, ja mam już dosyć tego domu.
Ale właśnie, ale Kornel, a ile zarabiasz za jednego klienta w sklepie?
Ja pracuję na YouTubie.
Nie, ale gdzie ty na serio pracujesz?
Ale Kotlet przecież nie może pracować w tym wieku.
Fauna, stój.
Czy ty jesteś niepoważny?
Ale skąd on ma tyle pieniędzy?
Stąd, że mu ojciec ciągle daje, nie wiem.
Bo wykopałem skarb. Magiczny skarb.
Mu ciągle ojciec daje, nie wiem z jakiego powodu. A ty, Kotlet, skoro masz tyle pieniędzy, mógłbyś wyremontować ten dom.
No właśnie.
Swój pokój.
Ala, stój.
Cały dom.
Fauna, stój.
Pokój.
Nie mogę na niego patrzeć. To my się wprowadzimy do twojego pokoju, jak chcesz go wyremontować, albo remontujesz cały dom.
No dobra, mogę remontować cały.
I daj mi gesta, bo mnie zablokowałeś.
Jak to?
No okej. Nie wiem, po co mi dajesz to owent, ale okej.
Dobra, idę do siebie, bo tam mam przynajmniej nowocześnie.
Hej, kotlet znowu nas wywalił z domu, bo remontuje dom. Dobra, idę do swojego letniskowego domu, bo mam już tego dosyć.
A ja...
Możesz przyjść do mnie.
Mogę tylko podjeść po mnie, proszę, bo ja nie mam prawa jazdy. Glazek, o tej porze nie będziesz szedł do pracy. A ty byś coś powiedział i nawet się nie umyłeś.
Dobra, idę.
Poczekaj, zaproszę ciebie, bo mi się nie chce podjechać.
Ale jakie Kornel... A jakie Kornel buduje?
Kotlet buduje sobie pokój i ma wyremontować cały dom. Ma bardzo dużo pieniędzy.
No to jak ma wejść?
Nie da się tam wejść, ponieważ on buduje.
No to jak ma się umyć?
No to masz poczekać. Jesteś dorosły, a zachowujesz się, jakbyś był dzieckiem. Naprawdę.
Dobra, ja już ciebie zapraszam.
Okej. Jestem trochę ciekawa, jak kotlet wyremontuje dom, ale z drugiej strony on potrafi wymyślić całkiem głupie rzeczy, tak jak robił ten dom i na początku, nie wiem, czy nie wiecie, ale miał, <sighs> nie uwierzycie w to, zielony dach.
No. Jakby co, to nie zwracajcie uwagi na mój dom, bo ja zazwyczaj gram na laptopie, no i mam tekstury władowane, więc podłoga jest ładna, ale nie. A tutaj jest bardzo brzydka.
Dobra, no taka fajna rodzinka BL, ale zastanawiam się dalej, co ten kotlet wymyślił. No okej. Fajnie se tę chałupę kupiłaś. Kiedy ją kupowałaś?
Zbudowałam ją, bo mam kwalifikację budowniczego na pewno.
A skąd?
Nie wiem. Jedyne co wiem, to że się zablokowałam w samochodzie.
No.
No bo leżę w samochodzie, co?
Nie rozumiem ciebie, ale pójdę może pooglądać telewizor i zobaczyć, co jest w wiadomościach.
O mój Boże, jak się trudno na telefonie gra.
Ty, tu, tu, ty, tu, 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 wiadomości.
W wiadomościach powiedzieli właśnie, słuchajcie, nie słyszeliście tego, ponieważ wyciszyłam na chwilę dźwięk, a poza tym trochę zapauzowałam, więc film, ale szybko usłyszałam, że właśnie w mieście pałęta się jakiś złodziej.
Ta, na pewno!
Podobno kradnie meble oraz dzieci.
Dzieci się porywa, nie kradnie się ich, bo to nie są meble.
Nie ukończyłam studii, dziecko.
A ja ukończyłam. To jeszcze wyższe.
No to kim chcesz zostać w przyszłości? Babką z...
Sklepikarzem jest.
<laughs> Babką z Biedronki?
Tak! Nawet z Żabki chcę.
To ile tam będziesz zarabiać? 2 grosze? A może 3 grosze?
Nie, ja zarabiam już 94 za jednego klienta.
Grosze?
Nie.
No.
Tysiące!
<laughs>
Kotlet, to już ile ty tu już budujesz? Kotlet. Ty jesteś dzieckiem.
Albo może trenerką koni.
Ja ukończyłam studia tylko na gitarze. Ale nie na tej.
A myślałam.
Na tej. Dobra, ale nie chcę.
Nie pytajcie się, czemu to jest tyle obrazów z koniami.
Słuchaj, ona ma marzenie, żeby kupić konia, ale nie wiem za co. Ja nie pracuję, ty pracujesz, ty zarabiasz, więc płacisz mój czynsz.
Kotlet, no wpuszczasz mnie już do domu.
A kto płaci alimenty?
Dryń, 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 dryń.
Co to są alimenty?
Takie podatki.
Halo?
Siema, wyremontowane.
Okej. Mogę pożyczyć twój samochód?
No, dobrze, proszę 600.
Okej. I sorry, że się rozbiję parę razy.
Ło, ty oszukujesz!
<laughs>
O. Dobra.
Jadę, jadę.
Dobra, chodź, bo poremontuję.
O nie, już się rozbijam. Trudno, jadę sobie dalej. To nie ja płacę za mandaty, to nie jest mój samochód. <laughs>
Ale ty to robisz. W razie czego mogę tobie zabrać ten samochód.
No dobra, jadę normalnie. I zatrzymam się na czerwonym świetle. Jaka jestem mądra.
Nie zatrzymuj się.
Czerwone! A dobra, nie mam się zatrzymywać, no to okej.
Jezu, jak typ pisze na czacie.
Chcę iść do łazienki, ale łazienka jest zamknięta.
Aż oczy mnie bolą od tego pokoju.
Łazienka jest zamknięta.
Kurde.
Kotlet, co ty robisz w tej łazience?
Tańczę makarenę.
Kornel, otwórz.
Dobra, możesz już zabrać samochód.
Otwórz łazienkę, chcę się umyć.
Ja otworzę.
O, magicznie się otworzyło.
Nie ma... Dobra, kotlet! A ty masz zostać w domu i wymienić te drzwi. Podobno jest jakiś włamywacz w mieście, chyba że będziesz ostrożny.
Dobra, ja idę do was.
I have 500 IQ.
Idź nagrywać na YouTube, a nie odrabiasz te lekcje całymi dniami.
Zobacz.
YouTube'a się tylko pisze, w sensie o, YouTube. XD.
To gram w ping-ponga. Siema, dzisiaj gram w ping-ponga. I ze mną jest dzisiaj nikt, bo mam bardzo mało subskrybentów.
A w ogóle nowy film.
To Ala ma subskrybentów, Kornel, ty nie nagrywasz na YouTubie.
Teraz nagrywam.
Nagrywasz, ale nie na swoim koncie.
Dobra, idę pracować, choć nie mam jeszcze pracy.
Nieważne.
Nocą!
Jestem bardzo zła, bo koleżanka z klasy, znaczy z klasy w pracy, bo w pracy mamy różne klasy i tam zresztą, nieważne, nawet nie chodzę do pracy. Zresztą koleżanka jest bardzo upierdliwa. Zresztą.
A koleżanka koleżanek chodzi na MMA. I co?
Żartuję. Koleżanka jest bardzo fajna, ale zresztą.
Co zresztą? Bo ja mogę wziąć tę resztę.
Zresztą.
A co kupowałeś?
Słuchajcie, to już będzie koniec odcinka. W następnym odcinku...
Czemu ja właśnie przyniosłam ciasto?
<laughs> W następnym odcinku zjemy ciasto z kurczakiem i w
I z donatami!
następnym odcinku także oczywiście sobie porwie kotleta włamywacz para.